Nie tylko Polska.
Usłyszałam w tym studiu, że to nie był czas podczas wystąpienia tutaj, przytoczenia materiału Donalda Tuska, jego wypowiedzi, że to nie był czas zagrożeń. Polską nie mogą rządzić ludzie, którzy nie są w stanie przewidywać zagrożeń. Polską nie jest, nie są w stanie rządzić, nie jest w stanie rządzić klasa polityczna, która skupia się tylko na elemencie tu i teraz.
Zgadzam się.
Bo Polska musi mieć jakąś wizję. I Polacy też muszą mieć wskazaną jakąś drogę do funkcjonowania. Ja oprócz Nord Streamu, oprócz wszystkich niestety relacji barterowych, trójstronnych, gospodarczych, oprócz sfokusowania się na Rosję, uzależniania się bardzo mocnego, silnych gospodarek w Unii Europejskiej e, od strony rosyjskiej, no chciałabym w końcu zrozumieć, dlaczego Platforma Obywatelska oddała w dwa tysiące dziesiątym roku kawał ciężkiej w skutkach historii Polski stronie rosyjskiej. I chciałabym wiedzieć, dlaczego takie elementy budowały niestety świadomość Polaków, że warto oddać, zmienić konwencję chicagowską, załącznik numer trzynaście. Przypominam Państwu, Amerykanie by sobie na taką historię nie pozwolili. Polacy, polski rząd, wtedy ta scena polityczna sobie na to pozwoliła. Więc jeszcze raz Państwa tutaj wszystkich w studiu proszę o skupienie się na naszym wrogu. Naszym wrogiem jest Rosja. I skupmy się na tym, aby wszystkie osoby, które bez wiedzy, z wiedzą, świadomie, bez, bez świadomości podejmowały ryzyko wpływania na to, aby były podejmowane relacje ze stroną rosyjską, które skutkują dzisiaj dla nas bardzo dużą i wytężoną pracą chociażby prezesa Orlenu w kontekście dywersyfikacji źródeł energii, co też jest bardzo często przez was komentowane negatywnie, że nie powinniśmy współpracować z Arabią Saudyjską. Dlaczego? Dlaczego nie powinniśmy tego robić? Powinniśmy robić wszystko, aby zamknąć drzwi gospodarczo, społecznie przez, przed stroną rosyjską. I na tym się skupmy, bo ja chciałabym, jako trzydziestoczterolatka, aby sprawa z dwa tysiące dziesiątego roku została w końcu wyjaśniona do końca. I chciałabym poznać właśnie przyczynę tego, dlaczego my żeśmy zmieniali konwencję chicagowską, dlaczego Donald Tusk zdecydował się na to, żeby współpracować ze stroną rosyjską.
Do...
I o tym rozmawiajmy.
A no właśnie, tych wątków do zbadania jest z pewnością sporo. Do decyzji pana.